Siema. <clears throat> Kolejny gameplay. Tym razem z Dead Island. Uuu. No nie wiem, czemu się tak cieszę. Chociaż. Ty kurwa nie śpi. Ale to mniejsza z tym. Bo tak, gra jest kurwa. No kurwa mikser, nie? Mikser. Jak patrzę na te zwłoki, to kurwa jeszcze jak biegnie na mnie murzyn i to jeszcze nie jeden, tylko stado kurwa, to taki dżihad mi się włącza, że kurwa tylko bomba. Tylko bomba mogłaby mnie powstrzymać. No i tutaj mamy już pierwszych kurwa gości. Łaha! Fajnie ich nazwali, szwendacz kurwa. Ciekawe czemu. Leż kurwa, gleba. Patrzcie, jaki mam cios. I kurwa został tylko naleśnik. Mówię, nie wstawaj. No w sumie taki bardzo niewyszukany sposób, no ale powiedzmy, że... No co jest kurwa, hitem go zajebałem. Co tu mamy takiego? Sierp kurwa. Dla pewności lepiej mu pierdolmy trochę rączki. No. W sumie głowa też nie będzie potrzebna. A co ci się tu z nogą stało? Aha. Czy już tylko... No, patrzcie na tą krew, no i zajebiście, nie? No ale w sumie ta gra jest w chuj zbugowana. Pewnie będziecie się pytać, skąd KwiAteK masz to, tamto, kurwa. A ja wam powiem, że umiem latać, kurwa. Naciskam... Przez przypadek to odkryłem, bo naciskałem sobie klawisze jak pojeb, kurwa, patrzę, Y nacisnąłem, nie? I uwaga, naciskam. Jeb, znikło wszystko i kurwa latam. I tak już było w grze od początku, gra jest niepatchowana, tam... Mi to pasuje, kurwa, tam sobie trochę nalewelowałem. No nie, no ten zjeb biegnie. Uwaga! Dżihad, kurwa. No, kurwa, za szybko. No, są takie pseudoboski. O, jest ten gruba spierdolony. No, on obrzyga mnie, kurwa. To rzućmy w niego. Aj, kurwa. Trzeba go od boku zaruchać. No. Haftę śmiało, grubasie pierdolony.
I co? Gruba pizdo, kurwa. Wyglądasz jak kutas, człowiek. Człowieku, co ja powiedziałem. Zmęczył mi się jeszcze. Masz buty, kurwa, no. Oddawaj mi się sierp. Czysto, czysto. Trzeba tu się rozglądać, bo nieraz, kurwa, są te zarażeni, kurwa, i oni szybko biegną. No ale zobacz, no jego głowa jak kutas, kurwa, wygląda. Nie mówię, że takiego mam, kurwa, ale coś w tym jest, nie? Ty, kurwa, śpij dalej. No, zajebisty ten cios sobie tam wylewelowałem. Trochę śniadania trzeba zjeść z rana. <clears throat> No dobra, no to idziemy tam, gdzie mam wyznaczony punkt. No bardzo zbugowana gra. Nie wiem, czemu ja mogę latać, kurwa. Zombie mi znikają, mogę sobie przejść, kurwa, z jednego końca mapy na drugi bez ruchania tych zombie. No tu coś śmierdziele, kurwa. Zobaczymy, co mam w skrzynce.
Let's hope there's something useful.
Zepsuty młot dwuręczny. Nie, mam jakiś młot, to wyjebane. No ale zebrałbym, gdybym potrzebował kasy. A mam ich w chuj. Wąt śmierdzielu jebany. No chodź, kurwa, no chodź. O ty. No nie tak, nie dotykaj mnie. Psioku jebany, kurwa. Arabie. Szkoda. Tam widziałem kilka gameplayów, tam jest dużo ludzi, którzy komentują, no w sumie nie tak wulgarnie jak ja, ale chodzi o sam fakt. No kurwa, no. Nie mam mocy do chuja. Nie mogę. Zresztą nie będę wam tłumaczył tej mechaniki gry, kurwa, co trzeba zrobić, co i jak i gdzie. Co za co odpowiada, bo pewnie dobrze to znacie. O, jak ładnie rączka odpadła. W każdym razie widzicie, kończyny odpadają, główki też, kurwa, nóżki też, ale odpadają tylko i wyłącznie nogi i głowy, gdyż zombie jeszcze żyje. Co wkurwia, bo gdyby na przykład mu upierdolił nóżkę, to fajnie by się czołgał, tak jak na przykład w kodzie piątce, kurwa, te nazi zombie.
I'm gonna need a new weapon soon.
To było zajebiste takie, kurwa, te... Jak to się mówiło na nie, krokodylki? Jakoś tak, kurwa. No, poprzednia gra była z tego, z Call of Juarez.
Tutaj no żadnego podobieństwa nie ma o tyle, kurwa, że znowu łapy są dosyć blisko, ale... A, ja już mam rozjebany ten sierp. No to kilof, kurwa. No, dziwko. Ale dostał. No łapy. Nie, teraz już nie są, ale kurwa tam to było przegięcie z leksza. Drażniło mnie to. I ten. No i murzyni, kurwa. No tutaj już tak jakieś latynosi, kurwa, są, ale... Ten chciał mnie pocałować albo... No ty, no nie wstawaj, facet, co ty? No wiadomo, to jest takie zbieractwo w chuj w 3D i w kolorze i stereo. Wszystko trzeba przeszukać, kurwa. No, kim wy jesteście? Szwendacze czy zarażeni? Szwendacz. Ale wyjebał, kurwa, salto, sukinsyn. Leż, dziwko. Hop. Ja bym skakał, kurwa. Na co się tak skacze, tak śmiesznie? Hop. Nie wiem, tak się gniecie, kurwa. Te puste kartoniki po, kurwa, tym piciu. Nie no, to jedną nogą, ale... No, czyli widzicie dżungla, bo kurwa większość gameplayów to jest kurwa na plaży albo w mieście, już jestem w dżungli. W sumie chyba to jest już koniec. I powiem wam tyle, że no dżungla jest przyjebana, bo no chuja tu widać wszystko. Może i chcieli realistycznie, ale mi się wydaje, że chcieli bardziej to ukryć, ale to no to nic, no. Chuj im w kapsko.
Brothers, I've been waiting for you.
No czekałem na ciebie, tak. A, pogadać trzeba.
You saved my life for the second time, so I owe you one.
Ładne dredy, kurwa.
Before we go though,
Zapasy dla łodzi, nowe zadanie. Twarde negocjacje. No tutaj możemy sobie naprawić co nieco, ulepsz. Trzeba troszkę naprawić. <laughs> Widzicie, kurwa. Nie jest... Gra... Powiem tak, gra mi się tak, kurwa... Gram przez... Nie, znowu do miasta, do chuja. Gram jakoś tak przez godzinkę, potem, kurwa, wyłączam to, bo nie chce mi się. Nie wiem, tak jakoś nie ciągnie mnie. Fajnie, że są zombiaki, się tam rozpierdalają się. Nie są jakieś też przyjebane czy coś, nie? No pogadaj, tak.
listen, friends. That first thing, the second, otherwise we...
Spacja. Jak da mi karteczkę, dał.
How can I say no?
Nad niej nie czytamy.
Okay then. I keep it. I'm staying.
Dobra, stwubijacz, kurwa. Wychodzimy. No i więc tak trochę z przymrużeniem oka do tej gry podszedłem, bo Bo. No co on, kurwa? No, nie chciało mi się tych szukać, kurwa, levelować się, robić tych zadań. Chciałem po prostu hordę, tak jak w Left... Ja się wysłowić nie potrafię. Left 4 Dead, kurwa, no te hordy porozpierda... O, się wykręciła. Żebra ci widać, suko. Posci je. No, chciałem właśnie tak się zabawić, kurwa. Weźmy pistolet tym razem. No pozabijać te zombiaki, kurwa. Zaruchać się na śmierć, a nie, kurwa, szukać takie coś jak RPG, pod RPG podjeżdża. Troszeczkę. No te zombiaki są odporne na kule, więc to nie ma nawet sensu. Dobra, weźmy coś innego. Młot, kurwa, dwuręczny. No nie dostał. Więc trochę tam oszukałem, co nieco. I ja wyżyłem. Ja jeszcze raz. No już lepiej. Troszkę tam przycheatowałem. No. Wiem, nieładnie z mojej strony, ale chuj. Przy okazji jeszcze będę za chwilę robił gameplaya z Just Cause 2. Ty byłeś martwy, stary. Ty na pewno będziesz żywy. Nie. Ty żywy. Nie. No gdzie jest zły, martwy zombie? Wszędzie. <laughs> No. Tak więc, no... Kurwa, co tej grze? No fajna jest, można pograć przez chwilę. Chyba najlepiej by się grało w kooperację, bo to naprawdę rzeźnia by była. Tam 4 graczy, kurwa. Rzeźnia. No na pewno nie było aż tak wyjebiście, jakby miało być na przykład w Left 4 Dead albo Nazi Zombie. No ale pograć w to też można. Nie jest źle, nie jest źle. Jest bugów, jest kurwa błędów, jest pierdółek różnych. No ale no kurwa złamać rękę kurwa zombie, no to coś sweet kurwa, nie? Leż dziwko. No.
No, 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 chyba powoli będę kończył. A tu gdzieś trzeba wejść. Chyba na furgon. Dolecę. Ach, kurwa, zajebisty jest. <laughs> Obok przejścia ja się kurwa męczę. Dziwko, łap! Kurwa, też mi rzuciła nożem, szmata. Szmurzyńska. Zaraz zginę. Ale mam dżihad, kurwa! No pierdolać! Dawać to. Mam trochę tą furię. O, DHL, kurwa. Tylko ETL. No ja dostałem z bomby, kurwa, z czaszki. No nic, nieważne. To by było na tyle. Pozdro, kwiatek.